Forum Bankowe spełnia nasze nadzieje. Z tego punktu widzenia, że dostaliśmy kilka ciekawych informacji, przede wszystkim na temat głównych kierunków zmian regulacyjnych, które mają dotyczyć współpracy banków z przedsiębiorstwami. Dla nas bardzo istotna kwestia jest to, że jest wdrożony system poręczeń i gwarancji w Bankowym, w Banku Gospodarstwa Krajowego. Dla nas bardzo ważne jest, że rozpoczyna się działalność w zakresie polskich inwestycji rozwojowych. Pan minister Tamborski nakreślił obszary, w których banki potencjalnie mogą współpracować z przedsiębiorstwami, które projekty będą traktowane jako priorytetowe. Z tego punktu widzenia oceniamy, że to rozwiązanie może być bardzo dobre, szczególnie dzisiaj dla banków, kiedy banki przeżywają, co pokazują wypowiedzi wiceprezesów, prezesów banków podczas forum bankowego, że dynamika akcji kredytowej nie jest tak duża, jak była rok czy dwa lata temu. I z tego punktu widzenia dla nas każda możliwość zwiększenia akcji kredytowej, sfinansowania rozwoju gospodarczego jest bardzo ważna. Także bardzo ciekawe są doświadczenia, które wynikają z punktu widzenia restrukturyzacji finansowej przedsiębiorstw. Te informacje, jak przebiega to dzisiaj, jakie są potrzeby, na tym, na tym celu przygotowany jest specjalny raport Instytutu Badań nad Gospodarką Rynkową, który pokazuje, jakie są kierunki zmian, jakie powinny być zmiany, żeby ten system udrożnić, żeby nie hamować do dalszego dostępu do środków finansowych zadłużonym przedsiębiorstwom, tylko skutecznie zrestrukturyzować finansowo te przedsiębiorstwa, a następnie moż-, można było w sposób spokojny finansować dalszy rozwój tych firm. W związku z tym wydaje mi się, że także zapowiedzi Ministerstwa Sprawiedliwości dotyczące planów w zakresie zmian ustawy o restrukturyzacji, mamy nadzieję, że także zostaną uzupełnione jeszcze o przepisy podatkowe w tym zakresie, które umożliwią łatwiejszy sposób restrukturyzacji, pozwolą także optymistycznie spojrzeć bankom na dalsze kredytowanie, obniżyć ryzyko kredytowania i w efekcie przyczynić się do sfinansowania szybszego wzrostu gospodarczego, bo jak powiedzieli uczestnicy, obawy, że ten wzrost gospodarczy będzie bardzo słaby w tym najbliższym okresie, już są trochę mniejsze i szereg banków coraz odważniej podchodzi czy kontaktuje się z klientami, także klienci wyrażają coraz większe zainteresowanie. W związku z tym jest coraz większa nadzieja, że ten silny dołek, którego oczekiwano czy spodziewano się, że nastąpi w ostatnich miesiącach i najbliższych miesiącach, jednak nie będzie tak głęboki i w związku z tym możemy już przejść do powolnej fazy ożywienia gospodarczego.